Aby w pełni zarządzać bazą danych, musimy mieć również możliwość usuwania produktów. Tutaj również tworzymy odpowiedni formularz. Będzie przekazywany do pliku usuń produkt P H P metodą post. Produkty będziemy usuwać na podstawie numeru produktu, czyli klucza. Podaj numer produktu, który chcesz usunąć. Następnie będzie wpisywana, wpisywany numer. Maksymalna długość numeru to trzy cyfry, wielkość pola cztery i przycisk usuń z bazy. Zobaczmy, jak wygląda ten kod H T M L, czyli mamy podaj numer produktu, który, który chcesz usunąć z bazy. Podajemy numer produktu i usuwamy go z bazy. Przeanalizujmy teraz plik P H P, który jest odpowiedzialny za przetworzenie tego i usunięcie produktu. Na początku, tak jak wcześniej, sprawdzamy, czy zostały wpisane jakiekolwiek dane. Jeżeli tych danych nie będzie, to zostanie wyświetlony odpowiedni komunikat. Następnie przetwarzamy numer produktu, e, przez funkcję add slashes. Pomimo tego, że praktycznie nie istnieje tu możliwość wpisania, e, błędnego zapytania. Jest to po prostu dobry zwyczaj, i z którego przy każdym zapytaniu i, od-, i wprowadzaniu danych korzystamy. Następnie połączenie z bazą danych. Jeżeli połączenie jest poprawne, wybieramy naszą bazę sklep i formułujemy zapytanie query, czyli kasuj z tabeli produkty, gdzie numer produktu jest równy numerowi produktu. Czyli numer produktu, który został wpisany w formularzu, jest równy numerowi produktu z naszej bazy danych. I jeżeli wszystko jest poprawnie, wyświetlany jest napis produkt został skasowany. Przetestujmy działanie tego skryptu. Spróbujmy usunąć nasze ciastko o numerze pięć. Produkt został skasowany.